Spotkaliśmy się dzisiaj na pikniku ekologicznym organizowanym przez Powiat Legionowski oraz Powiatowy Zespół Szkół Ponadpodstawowych w Legionowie. Wejściówką na nasz piknik jest makulatura, korki, zużyte baterie, puszki. Wszystko to zbieramy dla ekologii. Mamy mnóstwo tutaj atrakcji, mnóstwo zabaw sportowych. Cieszymy się, że przyszło Was tak dużo osób i bawimy się.
Ależ tu sprawnie, ale zobaczcie, jakie to jest działanie integracyjne. Nie wiem, czy wiecie, ale integracja z łaciny oznacza oczywiście scalanie.
Chciałbym serdecznie podziękować organizatorom dzisiejszego pikniku. To jest oczywiście Szkoła Powiatowa imieniem Siwińskiego. To są również pracownicy poszczególnych komórek organizacyjnych Powiatu Legionowskiego i oczywiście Nadleśnictwu Jabłonna i wszystkim ludziom, którzy z tą ideą, z energią w zielone się identyfikują. To dobry pomysł, dobra inicjatywa. Myślę, że kolejny krok ku temu, aby przybliżać zachowania zielone w naszym życiu.
3, 2, 1, start!
Myślę, że to jest takie bardzo ciekawe wydarzenie zarówno dla uczniów, zarówno dla rodziców, nauczycieli, dla wszystkich mieszkańców Legionowa i powiatu legionowskiego. Możemy się troszeczkę dowiedzieć o ekologii, o tym, jak dbać o środowisko. No i myślę, że to jest taki temat, który jest bardzo na czasie, bardzo modny i potrzebny w dzisiejszych czasach, żeby tą ekologię promować.
One wchodzą tędy, a jak będą przechodziły do góry, to na tych otworkach pogubią ten pyłek.
Cieszymy się, że Nadleśnictwo Jabłonna mogło wziąć udział w tym wydarzeniu. Zajmujemy się szeroko rozumianą gospodarką leśną, sadzimy drzewa, dostarczamy surowiec przemysłowi drzewnemu, ale też dbamy o środowisko, więc cieszymy się, że odbierając tutaj plastik, te surowce, które możemy przetworzyć, możemy społeczeństwu zapewnić sadzonki, które tutaj mamy, sosnę oraz olsze. Wiadomo, taki plastik czy butelki szklane rozkładają się w przyrodzie setki lat, więc warto je powierzyć po prostu specjalistom, żeby nadać temu surowcowi drugie życie, a takie drzewko jak najbardziej może zdobić naszą działkę i cieszyć oko.